That's funny.
Zabawne.
Who are they?
Co się stało?
The uh, blonde is my ex-wife.
Blondynka to moja ex-żona, a kobieta, która jej dotyka, to jej bardzo bliska przyjaciółka.
Woman touching her is her close personal friend.
You mean they're lovers?
Są kochankami?
You want to put a label on it.
Jeśli lubisz etykietki.
Wow. Uh, <laughs> anything else I should know?
Powinnam wiedzieć coś jeszcze?
Nope, nope, that, that's it.
Nie, to wszystko.
Oh, and she's pregnant with my baby.
Nosi w sobie moje dziecko.
I always forget that part.
Ciągle o tym zapominam.
Hello?
Okay, so now we need um, sage branches and the sacramental wine.
Teraz gałązki szałwi i święte wino.
All I have is, is oregano and a fresca.
Mam tylko oregano i fantę.
Um, that's okay.
W porządku.
Okay. All right, now we need the semen of the righteous man.
Dalej nasienie szlachetnego mężczyzny.
Okay, Phoebes, you know what? If we had that, we wouldn't be doing the ritual in the first place.
Gdybyśmy je miały, ten obrzęd nie byłby potrzebny.
Can we just start throwing things in?
Wrzucamy rzeczy?
Um, yeah, okay.
Tak.
Oh, okay. Um, Okay, Barry's letter.
Listy Barry'ego.
Adam Ritter's boxer shorts.
Bokserki Adama Rittera.
And I have the uh, receipt for my dinner with...
Rachunek za kolację z Nokolulu Un A.
Oh. Hey, look, here's a picture of Scotty Jarrett naked.
Goły Scotty Jarrett.
Oh, let me see. Hey, he's wearing a sweater.
Jest w swetrze.
No.
Nie.
Ew! Okay. And here we have the last of Paolo's grappa.
Resztki grappy od Paula.
Wait, wait, Rachel, isn't that almost perfect?
Czekaj, to czysty...
How can I dump this woman on Valentine's Day?
Czy mogę ją rzucić w walentynki?
I don't know. Dump her on New Year's?
Rzuciłeś ją w Nowy Rok.
Oh, man, in my next life, I'm coming back as a toilet brush.
W następnym wcieleniu będę szczotką klozetową.
Hello, funny Valentine.
Witaj, moja słodka walentynko.
Hi, Just Janice.
Cześć, zwyczajna Janice.
Hello, Joey, our little matchmaker.
Joey, nasz swacie.
I could just kiss you all over, and I'm gonna.
Chyba zaraz cię wycałuję.
Oh, <laughs> oh, okay. <laughs> Yeah. <laughs> If you don't do it, I will.
Jeśli sam tego nie zrobisz, to ja cię zmuszę.
So, are, um, what do you do for...
Czym się zajmujesz zawodowo?
Well, um, for the past few years, I've been
Przez ostatnie lata pracowałam...
Oh, no.
working at the international school, you know.
I thought you said they could shoot it without But it's
Mówiłaś, że nakręcą to bez ciebie.
And I'm working with children.
Valentine's.
Teraz pracuję z dziećmi.
My job. Look, I'll try to get back as soon as I
Really fulfilling.
Postaram się wrócić jak najszybciej.
can. I'm sorry.
I need rest.
Przepraszam.
Mercifully, I'm spending most of my time teaching science.
Uczę przedmiotów ścisłych, co jest zabawne, bo w ogóle nie byłam na takich studiach.
Which is funny because that wasn't even my major.
That, now that is funny.
Bardzo zabawne.
Hey, do you think
Czy to będzie straszne, jeśli zaproszę do nas Carol?